Hej wszystkim, z tej strony PG i oto jest kolejny filmik, krótki z mojej strony. Każdy chyba ogarnia dramy z pewnym deweloperem, który nie jest zbyt dobry w kodowaniu, który wydał grę w Early Access od dłuższego czasu i nic z nią nie robi. Który miał sporo dram, szczególnie ostatnio. Nie, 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 nie chodzi o Yandere Deva. Pirate Software. Dzisiaj chciałbym wziąć pod lupę jego grę o nazwie HeartBound i już z całego serca mogę powiedzieć wam na wstępie, że ten tytuł nie jest zbyt dobrze zrobiony. Jej! I tak, wiem, że to demo, czy tam early access, wiem, że to, co poruszę, może zawsze ulec zmianie w nowszej wersji, czy coś takiego, ale zważając na to, że Pirate Software zasmakował zakazanego owocu o nazwie streamowanie na Twitchu, to raczej mała szansa na to, że zbyt szybko wróci do tworzenia dalej Heartbounda. Więc, żeby wszystko było jasne, materiał będzie oparty na wersji o tej. Także żadne dramy z twórcą nie będą poruszane. Chcę ocenić grę robioną przez kolesia, który pracował w Blizzardzie 7 lat, taką jaka jest. Nie znaczy, że nie będę się z niego memić, no nie, ale chyba raczej nie będę z niego memić w tym filmiku. <laughs> Jak mógłbym opisać HeartBound tak z krótka? Te ciulstwo oscyluje między byciem nudnym symulatorem chodzenia, irytującym, pretensjonalnym oraz męczącym chłamem z designem, który powoduje, że zapala mi się lampka nad głową o kształcie znaku zapytania. Na początku planowałem zrobić ten filmik w formacie experience'owym, ale HeartBound nie jest tego warte i mając ten wstęp już za sobą, zobaczmy, czy ta gra jest warta prezerwacji, czy może należy zacząć ją zabijać. No więc HeartBound jest RPG Makerowym RPG-iem, który nie został zrobiony w RPG Makerze i który jest bardziej symulatorem chodzenia niż RPG-iem. Oraz jest inspirowany Earthboundem, ponieważ każda kurwa gra niezależna musi do cholery być jakimś Earthboundowym ściekiem. Nawet wystarczy spojrzeć na tytuł HeartBound, Earthbound, HeartBound, Earthbound. Widzicie? No więc głównym bohaterem Heartbounda jest Lore, który budzi się se któregoś dnia, znika jego pies Baron, który jest jego najlepszym przyjacielem i wygląda na to, że jedynym komfortem w domu pełnym znęcania się nad nim. Rzekomo. Z jakiegoś powodu nie mam pojęcia, dlaczego zostaje zaatakowany przez jakiegoś fioletowego bloba, zostaje uratowany przez jakiegoś starego blendera, czy jak on się tam nazywał, i wychodzi na to, że dusza psa Chlora została podzielona na trzy części i on musi odwiedzić trzy różne światy albo 1,5 w tym demie, by odzyskać Balerona w całości. No raczej w jednej części, tak jakby w pół. No ale w międzyczasie tam musi znaleźć jeszcze jakiś artefakt czy coś, którym jest książka, zapewne telefoniczna, bo jest taka gruba i złowieszcza, co oczywiście się mu udaje, ale ta księga to dupek, ponieważ ona szepcze do niego okazjonalnie, jaki to chlor jest zły i niedobry i ty, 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 ty. Ogólnie to, co powiedziałem, nie brzmi wcale tak źle, czyż nie? Sam szkielet fabularny wydaje mi się całkiem solidny. Niestety wszystko wokół tego szkieletu w większości leży, zaczynając od gameplayu. No więc wiadomo, czego spodziewać się po symulatorach chodzenia, no nie? Chodzenia, ewentualnie jakichś zagadek albo minigier. No i HeartBound ma ich trochę rozsianych w tym całym demie. Jest tylko jeden dość kluczowy problem. Zagadki są w tej grze tak zajedwabiście prostackie, że nawet bąbelek mógłby je rozwiązać bez problemu. Śmieszna jest sytuacja, gdy Blender ci hypuje, że łomy gy, by zdobyć tą książkę, musisz przejść próbę czy coś w tym stylu, po czym zostajesz przeteleportowany do jakiegoś innego wymiaru, w którym masz trzy pomieszczenia z prostymi zagadkami typu pociągnij za dźwignię, przesuń klocki, by przekierować laser, który można i je można rozwiązać w kilka ruchów. Streamowałem tą grę i w jednym momencie, to był chyba pierwszy pokój, nie pamiętam, próbowałem zrozumieć logikę jednej z tych zagadek i przez przypadek ją rozwiązałem, nie wiedząc nawet, co się stało. Ja pierdolę, jak masz zagadkę i nie musisz nawet myśleć podczas jej rozwiązywania, to wiedz, że jest ona trochę chujowo zrobiona. Ale to nie jest najgorsze, ponieważ minigry nie są wcale lepsze. I tak wliczam do nich dwie jedyne walki dostępne w tym demie, ponieważ, bądźmy szczerzy, to są bardziej minigry. W sumie mógłbym w tym momencie jakoś wam je przedstawić i powiedzieć, co one mają w sobie takiego okropnego, ale nie muszę tego robić, ponieważ jest w nich jeszcze jeden bardziej kluczowy problem. Gracz nie musi się z nimi angażować w żaden sposób! No dobra, tutaj w sumie powinienem trochę wytłumaczyć, o co biega. Te dwie walki, o których powiedziałem wcześniej. Gdy starasz się pokonać tego całego bloba fioletowego, to jesteś zalewany mikrogierkami rodem z WarioWare, no nie? Rzekomo, bo nie grałem jeszcze. Na przykład trzeba klikać na spadające meteory, czy to na oczy bloba w kolejności, jakiej tam zamrugają, czy coś. Gdy się nam to uda, zadajemy obrażenia przeciwnikowi. Bardzo mało, ale wciąż. Powiedzmy, że ubicie go normalnie zajmuje z 2-3 minuty, mniej więcej coś takiego. Na pewno nieco mniej, ale whatever. To jest tylko i wyłącznie przykład. Natomiast nie robiąc nic, pozwalając, by nasz pasek HP spadł do zera, nie ma żadnych negatywnych konsekwencji, ponieważ to, co miało się dziać fabularnie, dzieje się do cholery dalej. A najlepsze jest to, że dostając wpierdol <laughs> można skończyć tę sekcję o wiele szybciej. W mniej niż minutę. Z innymi minigrami jest tak samo. Jedna polegała na serwowaniu jakichś tam kanapek i napojów duchom na czas, no nie? Stałem w bezruchu aż do samego końca i gra pozwoliła mi iść dalej. Kolejna minigra polegała na bieganiu po łące i zbieraniu kwiatków do koszyka na naszym łbie, ponieważ jakaś cholerna furasarna była głodna czy coś, no nie? Stałem bez ruchu. Minigra się skończyła i wyszło na to, że ona i tak ze sobą jakiś wzięła, więc po kiego tracić czas gracza na gówno, w którym przegrana i tak nie ma żadnych konsekwencji. Jak już to tylko zmienione 2 czy 3 okienka dialogowe, które i tak nic nie zmieniają. Strata czasu! Jestem pewien, że zostały one zrobione tylko i wyłącznie pod achievementy. Nie ma bata, żeby coś innego można było z tego wyciągnąć. Niestety mogę to tylko przypuszczać, ponieważ zrobiłem z tą grą dosłownie to, co sugerował nick jej dewelopera. A i nie chciało mi się szukać listy achievementów, więc no, whatever. Jest jeszcze jedna sekcja, która mnie kompletnie zmiotła z krzesła. <laughs> Na samym początku świata pierwszego, jedynego kompletnego świata. Naszym zadaniem jest odgadnięcie kodu do otwarcia drzwi. Miałem z tym mały problem, przyznam szczerze, na streamie, bo miałem wyjebongo trochę, no ale próbowałem jakoś zrozumieć logikę z tej całej zagadki i podpowiedzi, co nie tylko. Pierwsza kartka z podpowiedzią ci mówi jakiś bullshit o odgadnięciu naszych ulubionych liczb oraz nakarmieniu czegoś tam 7 jedynkami, no nie? Po pokoju były też porozrzucane różne podpowiedzi, no nie, do hasła dające nam kod, który rzekomo szukamy. Tylko że po chuj się trudzić! Ta pierwsza kartka dosłownie mówi, by wpisać 7 jedynek i zostaniemy przepuszczeni dalej. Podczas streama zinterpretowałem to jako część kodu. A to trzeba było dosłownie zrozumieć. To jest traktowanie gracza jak dosłownego debila. Właśnie przez taką mentalność dzisiejsze gry to w większości gówno i chłam. Inna rzecz, ta gra została naprawdę kijowo napisana. Jest pełna cringe'owego, redditowego humoru i nic nie wnoszącego fillerowego dialogu. Coś, czego osobiście nienawidzę. Znaczy, Cringe'owy humor mogę jakoś przeboleć, ale nic nie wnoszące dialogi, które do niczego nie prowadzą, nic nowego nam nie komunikują oraz marnują czas gracza, to moje nemezis. Nie mam z tym problemu, gdy takie coś pokazuje się okazjonalnie, no nie? Ale nie znoszę widzieć te filery w kółko i w kółko i w kółko, albo nie znoszę przeciągania jakichś informacji na pierdyliard boksów dialogowych, a tak naprawdę można je podsumować jednym zdaniem. W Heartboundzie dialogi bardzo często mają nic nie wnoszące filery typu głupie żarty, które bez problemu można wyciąć i kontekst rozmowy byłby nienaruszony. Jak to się mówi, zwięzłość jest istotą dowcipu. No w tym wypadku raczej dobrze napisanej fabuły i dialogów. Ale jeżeli mowa o niefilerowych sprawach, to Heartbound też nie pokazuje się ze zbyt dobrej strony. Chlor jako główny bohater, no może nie irytował mnie aż tak bardzo, jak się tego spodziewałem, co nie zmienia faktu, że jest pizdowaty. Tak, ja wiem, że koleś jest po przejściach i najprawdopodobniej ma depresję przez to, jak był traktowany w domu, ale nie widzimy żadnych przykładów tego złego traktowania. Jedynie gra nam o tym mówi w pewnych momentach. Problem jest z tym taki, że ja jako gracz jestem oderwany od tego. Nie widziałem na własne oczy, co się stało, nie mogę podjąć moich własnych konkluzji. Nie wiem, jak źle miał w życiu, przez co ciągłe jęczenie Chlora wydaje się być po prostu żałosne i irytujące. Depresja i zaniedbanie to poważne tematy i bardzo łatwo jest spierniczyć postacie zahaczające o te tematy. Rain Clouds, mod do DDLC, jest bardzo dobrym przykładem tego, jak można zrobić to przyzwoicie. Myśli Sayori jako głównej bohaterki są pokazane w złożony sposób i tak tu Sayori też głównie gada, ale jest bardzo dużo sytuacji, które zostają pokazane graczowi oraz to, jak one są interpretowane przez Sayori. A w Heartboundzie jedyne co mamy to Baleron to mój najlepszy przyjaciel, albo nie obchodzi mnie to co mówisz, gdzie jest Baleron, ale nigdy nie jest pokazane, w jaki sposób jest jego najlepszym przyjacielem. Przez co gracz nie ma tego potrzebnego kontekstu, by mentalność bohatera była przez niego zrozumiana. Przez co Chlor jest pizdowatą kanalią, która umie tylko się żalić i płakać. I to, co jednak mnie osobiście irytowało o wiele bardziej, to ta jebana książka. Po zdobyciu jej zaczyna się pieklić na nas i mówić, że ło, wiem co ty zrobiłeś, jesteś taki zły i słaby, to wszystko przez ciebie. Uuu. I właśnie to jest bezpośrednio połączone z tym, co mówiłem wcześniej. Nie jest w żaden sposób pokazane, jaki to Chlor jest zły do szpiku kości. Na końcu drugiej walki z Blobem mamy możliwość pierdyknięcia go siekierą, po czym okazuje się, że to Baleron.
Można by pomyśleć, że to jest dość spore wydarzenie, a jak się tego nie zrobi, to scenka rozgrywa się praktycznie tak samo, bez dialogu nawiązującego do tego, że Chlor uderzył Bloba, więc to jest filler. Więc tak jak znaczną większość rzeczy w tej grze, to wydarzenie nie ma żadnych konsekwencji. A nawet jakby miało, to nie można powiedzieć, że Chlor jest zły, bo nie wiedział, że Blobem jest jego pies! Więc książka nie może nawiązywać do tego wydarzenia, co oznacza po raz kolejny, że brakuje tego kluczowego momentu pokazania, jaki Chlor jest zły, a skoro tego nie ma, to te pierdzielone dialogi zaczynają się robić bardzo szybko irytujące. Poza tym to też taka rzecz, która mnie osobiście wkurwia, gdy podczas historii wszyscy oskarżają głównego bohatera o bycie złym człowiekiem i potworem i co nie tylko, bez żadnej subtelności, a główny bohater oczywiście nie wie, o co biega i nawet jak zapyta, o czym wy kurwa pierdolicie, to te zjeby nigdy nie powiedzą, o co konkretnie im chodzi. Mimo tego, że z łatwością można by było tą informację przekazać, tylko nie wiem, popierdalają 5 kilometrów dalej, nie wiadomo dlaczego. Och, nienawidzę tego tropu. O, a kiedy gra już decyduje się coś pokazać, to jest to zajebiście źle zrobione. Ja pierdziu. Sekcja końcowa pierwszego chaptera. Konfrontacja ze starą Chlora, w której pokazuje momenty jego przeróżnych występków. Wow, kradłeś jabłko od starego człeka, jesteś chujkiem. Problem jest taki, że pokazują nam się flashbacki, w których mamy wybór zrobienia rzeczy, o które jesteśmy oskarżeni, co jest zjebane, bo możemy jej po prostu zrobić wszystko na przekór tu i teraz. I poza tym pokazuje się rzeczy, które w znacznej większości przypadków nie widziałem nigdy w grze. W sensie opcji, no nie? Przez co jej oskarżenia nie mają żadnych podstaw. Nasrałeś na podłogę. Nie nasrałem. A spoko, rzeczywiście, you win. Jest tu jednak najgłupszy moment, jaki widziałem już od dawien dawna. Stara Chlora oskarża go o morderstwo tego jaszczuroludzia. No i oczywiście gracz ma wybór, czy go zamordować, czy nie w tym flashbacku, no nie? Dla jaj wybrałem, że tak, zamordowałem go, a Chlor mówi, zrobiłem to, nie wiem do czego jestem zdolny, mimo to, że ten jaszczuroludź przez ten cały pierwszy chapter pojawiał się regularnie i z Chlorem gadał i zaraz przed sądem on sobie poszedł. Na jego oczach. Ja pierdolę. Chrono Trigger robi coś podobnego, tylko że o wiele lepiej. Gra, która ma jakieś 30 lat. Na samym początku gry latamy po festiwalu, robimy se tam różne rzeczy, whatever, no nie? Interagujemy z otoczeniem, z ludźmi, co nie tylko. Tylko że tak naprawdę gra się śledzi to, w jaki sposób gracz interaguje z tym wszystkim. Potem trochę gry mija i ewentualnie Chrono, główny bohater, zostaje oskarżony o porwanie księżniczki, czyli Marl, która chodziła razem z nim po festiwalu na początku, z jej własnej woli oczywiście dodam.
Gracz wie, że to bullshit, przez to co wydarzyło się do tej pory, ale podczas rozprawy, by udowodnić, że Krono jest zepsutym bachorem, interakcje gracza z otoczeniem zostają użyte przeciwko niemu. Dlaczego jest to o wiele lepiej zrobione? Po pierwsze, gracz to wszystko widział oraz doświadczył i zrobił. Po drugie, gracz stoi przed faktem dokonanym i nie może w locie niczego zmienić. Po trzecie, wychodzi to kompletnie znikąd. W Heartboundzie coś, co powinno być w sumie kluczowym momentem Chlora, jest po prostu idiotyczne i do tego źle zrobione i nie znoszę tego momentu i mnie on, szczerze mówiąc, wkurwił. Kolejna rzecz, chapter drugi, czy tam świat drugi, whatever, wiecie, o co chodzi. Też jest przykładem chujowo przemyślanego designu. No więc Chlor trafia do Radomia, przepełnionego furasami. Jego zadaniem jest naprawa zegarka, który dostał od królika i oposa, czy tam coś. I po chuj, kto wie. No więc ten rozdział jest podzielony na cztery mniejsze części, każda z nich koncentrująca się na osobie, która może naprawić jakąś sekcję zegarka. Pancernik, kowal, sarna ze zbyt wysoką ilością chromozomów i kret, któremu na pewno spodobałoby się SCP. No i jeszcze stare małżeństwo żółwi pokazujące, że na rozwód nigdy nie jest za późno. Szczerze mówiąc, jakby zmieniono ten chapter na 100% visual novel, to nic by nie zostało stracone, bo tereny są tak cholernie liniowe i puste. A wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że sobie tam chodzimy z tymi furasami, albo raczej za nimi, no nie, po jaskini, lesie, czy co tam bądź. Idziemy liniową dróżką prowadzącą w jedną stronę, wchodzimy na następny ekran, scenka, koniec scenki. Nie możemy iść nigdzie indziej niż do tyłu. Wracamy się na poprzedni ekran i z nie wiadomo jakiego powodu, ni z gruchy, ni z pitruchy pojawia się inna droga prowadząca dalej, której wcześniej tu nie było. I tak dzieje się w kółko. Wiem, że to jest demo i może mam nadzieję, że zostanie to jakoś rozbudowane, ale wciąż widząc ten sposób zagradzania drogi jest jednocześnie komiczny oraz debilny. Inny, o wiele poważniejszy element to to, jak te interakcje zostały poprowadzone. Te wszystkie furasy są cringe'owe. Nie da się tego inaczej powiedzieć. Co oznacza, że ich dialog jest cringe'owy. Co z kolei oznacza, że chcę z nimi spędzić jak najmniej czasu, ale gra wymaga tego, byśmy byli najlepsiejszymi przyjaciółmi z nimi, mimo tego, że to są kompletnie nieznajomi. Pancernik, jak on tam, e-mailo, ma jakiś fetysz larpowania i chce, bym był jego giermkiem. No to po zdobyciu materiałów i wcześniejszym shicie, ja mu mówię, żeby mi po prostu naprawił zegarek.
No i on to robi chujowo, bo dostał depresji czy coś. Czemu miałbym chcieć brać udział w jego schizach? Nie znam go kompletnie, jego zachowanie jest dziwne. Wykonaj swoją pracę i nie zbliżaj się do mnie, patafianie. Sarna Farna i jej psia psi lwica soczewica. Pierwsza jest mega cringe, druga ma już ze mną problem, bo gadam z jej psia psiółką, tak naprawdę to są lesby i lwica ma na nią crusha bandicoota, ponieważ oczywiście, że to są lesby. Why guy, masz odpowiedź na pytanie, czy gra jest woke. Gadam z lwicą i mi mówi, że ma jakiś problem. No a jako, że ja jej nie znam i nie chcę bawić się w żadne cholerne swatanie, to mówię jej, że to zsie i sobie idę z sarną na obiad, ponieważ ona może naprawić mi drewnianą część zegarka. Czemu miałbym iść na obiad z kimś, kogo nie znam? Chuj z tym, ponieważ czeka na mnie minigra, o której wspomniałem wcześniej i gigaczadowo ją przegrywam, nie robiąc nic. Gadam z sarną od dupy Maryni oraz gra chce bardzo mocno, żebym wyswatał te dwie idiotki, ale to nie jest mój problem. Wracamy się, przychodzi jedna do drugiej na moście, ale dostaje friendzona, więc się rozpłakuje i sobie idzie. Łe, łe, jak mi przykro, wypierdalaj, a sarna dezintegruje się na naszych oczach. I jak? To są jakieś iluzje? <laughs> Chyba? Mam nadzieję, że ta gra to jedna wielka iluzja. Potem czas na Kreta. Cej, to samica, kretynkę, która ma fioła na punkcie kryptyd i siedzi przy strumieniu i na nas czeka. A jako, że to jest sus w cholerę, to trzymam się od niej mój dystans i mówię, że nie wierzę w kryptydy czy coś. Po czym w wodzie coś się dzieje, a ta sobie odchodzi, bo straciła zapał. Tak, wystarczyło dosłownie kilka słów od jakiegoś no-name'a, by stracić sens swojego życia. Te chujki to nie moi przyjaciele, to dziwaki, z którymi nie chcę mieć nic wspólnego. I sami traktują mnie, osobę, którą spotkali chwilę temu, jak najlepszego kumpla. Nienawidzę tego, a ich reakcje są na to, że Chlor trzymał słusznie swój dystans, no nie? Są przesadzone w cholerę. Czego innego się spodziewali od nieznajomego? Poza tym Chlor nigdy nie był ostry w stosunku do nich, nigdy na nich nie krzyczał, nigdy nie wyzywał, a jestem pewien, że jakby gra miała więcej kontentu w tym chapterze, to by to przekręciła to wszystko, co żeśmy zrobili, tak, że Chlor jest najgorszy, jest zły, błe, błe, łe, łe. I zresztą i tak wycinki tego można zobaczyć podczas podejmowania decyzji. Musisz być na zawołanie nieznajomych, musisz obarczać się ich problemami, musisz żyć ich schizami, bo inaczej jesteś złym człowiekiem, ponieważ nie istnieje coś takiego jak przestrzeń osobista. Okazjonalnie jeszcze pokazują się te scenki z liściem i czachą, gdzie Chlor może być agresywny do tego stopnia, że miałem opcję, by spróbować im jebnąć chyba ze dwa razy, coś z czego nie mogłem się wycofać, więc to jest takie ekstremalne i znikąd.
I nie klei się do tego, co było wcześniej. Ale hej, w końcu jestem złym człowiekiem, więc to ma sens, mimo tego, że kompletnie nie ma sensu. Być może ten chapter będzie miał jakieś konsekwencje, bo mój zegarek nie był w dobrym stanie na samym końcu dema, ale zważając na to, jaka ta gra była do tej pory, to śmiem w to wątpić. No więc, czy jest jakakolwiek część gry, na temat której mogę wypowiedzieć się pozytywnie? Prezentacja. Chciałem przeczytać penetrację. <laughs> Nie, dobra. Heartbound wygląda bardzo ładnie. Kolorystyka jest przyjemna, pixel art jest git, muzyka też jest całkiem dobra. Niestety nie jestem pewien, czy w jakikolwiek sposób Heartbound będzie rozpoznawalne przez swoją oprawę graficzną, jako że indyki to głównie pixel arty. Ba, nawet śmiem stwierdzić, że pixel artowych indyków jest o wiele za dużo. Chciałbym jednak, by była jakaś opcja, by wyłączyć animację portretów podczas dialogów. Te dyszenie mi bardzo przeszkadza, nie wygląda to w żaden sposób ładnie, tylko jakby ktoś im za kulisami coś wsadzał gdzieś. Tyle. Tyle pozytywów z mojej strony. A żeby dodać jeszcze gwoździa do trumny, ta gra ma spierdolone boksy dialogowe. Wiecie, jak to zawsze działa w innych gierach tego typu. Tekst się przewija, wciskasz na przykład A, tekst wyświetla się w całości. Wciskasz A, pokazuje się następny tekst. Wciskasz A, tekst wyświetla się w całości. Wciskasz A, pokazuje się kolejny tekst. Proste, co nie? Więc czy ktoś mi może kurwa wyjaśnić, dlaczego w tej grze pokazanie całego tekstu i przejście do następnego dialogu to dwa oddzielne przyciski? Ja pierdolę. Dobra, koniec filmiku. Nie chce mi się już dłużej gadać na temat tego chłamu. Like, comment, subscribe, jeśli chcecie. Oto ludziowie wspierający kanał finansowo, za co dziękuję. Wchodźcie na moje streamy też, jak chcecie. Możecie obejrzeć powtórkę streama z tej gry też, jak chcecie. Spoiler alert, dotarłem na nim gdzieś tak do połowy pierwszego chaptera, bo był on tak kurewsko nudny. Mogłem powiedzieć o nim coś więcej w sumie na tym filmiku, ale mi się nie chciało. Pff. Mam dość tej gry, nie chcę o niej myśleć, nie chcę jej widzieć, nie chcę jej słyszeć. W sumie właśnie muzyka też była całkiem spoko, ale jako że podczas zgrywania jej słuchałem podcastów, to <laughs> nie pamiętam praktycznie nic z tego. Pirate Software miał rację, powinniśmy zacząć zabijać gry. Chociażby dlatego, żeby Heartbound zniknął z powierzchni ziemi. Fuck this, to był PG, do następnego razu.